Zobacz, jaka tu ładna pogoda. Zobacz, jak tu ładne pejzaże, co?
No fajnie. Lasy, nie lasy, zobacz.
No, z Las Palmas, Las Vegas. Za granicą nie trzeba i gwiazda. <clears throat> Ty, tam ma być jakaś niespodzianka na nas, co?
No ja właśnie słyszałem, że coś ma być jakaś niespodzianka. Ciekawe tylko jaka niespodzianka będzie.
No i, i, i jesteśmy już na miejscu.
No jesteś.
Daj. I jesteśmy już na miejscu. No. Ala, ala!
Tu do środka trzeba by zobaczyć.
Dobry?
O, dzień dobry!
Siema, mordo.
Te formy się czai, co tam stoją.
No jak? Ty, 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 ty takie przedłużacze tu robisz?
Złomiarze Marek i Edek trafili do firmy Plastrol w Lotyniu koło Szczecinka. Plastrol zajmuje się produkcją i sprzedażą wysokiej jakości elektrosprzętu oraz przetwórstwem tworzyw sztucznych. Produkuje między innymi przedłużacze, gniazda, rozgałęźniki, plafony, oprawki, latarki i lampy oraz komponenty dla czołowych firm z branży A G D. Jeśli zobaczycie towary sygnowane marką kel, wiedzcie, że to produkty premium z firmy Plastrol.
O, to by wziął, to wziąłby. Edek podjedzie, wziąłby. Edek, dawaj busa. Dawaj busa.
Załadujecie? To podjeżdżamy.
A, już przeliczył kasę. Już kasa jedzie. Już się
Jakie to ciężkie jest.
Ile coś takiego jednego waży?
To, a, a to, a to, z, to z piątkę waży.
Ile?
Trzy ton? No masz cztery tony. A musi być pełny, cały.
Zobacz, jaki mamy jeszcze metalowy fajny.
O, ten. A czego nie nawinięty?
A, bo jeszcze to jest, jeszcze się testuje. Jeszcze to jest testem.
Aha. A. Fajnie, o. Z bezpiecznikiem. No. Bardzo ładnie.
Metalowy nie połamie się.
No.
No fajnie.
To za, za parę minut przyjdzie po przedłużacz swój. Koniec zrobisz, to pogadamy inaczej. <laughs> A jak?
Właściciel firmy Plastrol, pan Julian Kałuża, zaprosił złomiarzy, by przekazać im niespodziankę – wspaniałego busa, którym będą mogli podróżować po Polsce w poszukiwaniu złomu.
Ja wam gratuluję
No.
i życzę przyjemnego, przyjemnej podróży.
Prezesie, dziękuję ci za samochód.
Ubezpieczenie jest.
Prezesie, zabiorę ci następnego.
Edek ma prawo jazdy na tyle też wezmę. Przepraszam, gdzie są naprawki? Ty, Edziu, jaki ładny! Ty jeszcze takiego nie mieliś.
No nie, jeszcze takiego żeśmy nie mieli.
Jeszcze takiego nie miałem w samochodzie. Dawaj do tyłu.
Yy.
Zanim jednak Marek i Edek ruszą w trasę, najpierw zapakują porcję złomu z firmy Plastrol.
No, podjeżdża.
Edziu, maszyna lub, nie?
No.
Co to jest?
Mareczek, maszyna lub?
A jak?
Jak to?
Do, do boku. No do boku. Bokiem, Edek. A ty, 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 ty.
Nie, to jest puste.
A co jest ze złom? Tylko to?
To ci naszykowali.
Tylko? No teraz nie, że tak mało?
A to co tu jest? Ale to z tyłu ją dajesz. A nie wiem, czy tam...
Dawaj i co jeszcze? Dawaj, bo mi tu jest, gdzie oni są. No i co, Edziu? Dali złom, dali.
Dalej znowu.
Dali.
Jedziemy dalej szukać.
No, a firma w porządku, w porządku.
W porządku.
Samochód nam dali, dali.
Dali.
Złom dali.
Obiecali, niespodzianka udana.
Jedziemy dalej. Jedziemy na Warszawę, Warszawę podbijemy. Będziemy wracać z Warszawy. Polecam wam firmę Plastrol. Dobre przedłużacze robią. I miłe panie robią.
Ja też również pozdrawiam i polecam tą firmę.